Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Podlacki, witam na moim kanale YouTube. Dziś słyszymy się w godzinach późno wieczornych, można by tak powiedzieć. Ten materiał będzie opublikowany pewnie w okolicach godziny dwudziestej pierwszej, może dwudziestej pierwszej trzydzieści we wtorek piętnastego listopada. No i dziś nagrywam ten materiał dlatego, aby skomentować też sytuację, o której dowiedzieliśmy się stosunkowo niedawno, w ostatnich godzinach, dotyczącą tych bombardowań na terytorium Ukrainy rekordowych od wybuchu wojny, od właśnie końcówki lutego. Dziś te informacje docierały do nas, kiedy kończyliśmy sesję na giełdzie papierów wartościowych w okolicach godziny siedemnastej, po szesnastej, przed siedemnastą właśnie coraz więcej informacji docierało do nas w kontekście Ukrainy. siedem milionów osób bez prądu. No, tylu rakiet w ciągu jednego ostrzału, można powiedzieć, no, nie zliczyły służby od początku wybuchu wojny. No i to też komentowaliśmy także w kontekście właśnie, no naj, najpewniej też tragedii ludzkiej, która w międzyczasie się może wydarzyć. No ale niedawno, stosunkowo niedawno, otrzymaliśmy informację nieoficjalną, podkreślam o tym, że również na terytorium Polski dwie rakiety spadły, być może zbłąkane, chodzą takie opinie, a być może niekoniecznie, choć przy tak dużym ostrzale, no wszystko tutaj jest możliwe. No i właśnie dwie osoby zginęły w ramach właśnie tych wybuchów blisko granicy ukraińskiej, ale też trzeba pamiętać o tym, że tutaj chodzą także inne pogłoski dotyczące tego, że wcale niekoniecznie to musiały być rakiety. Być może, być może to był wybuch właśnie spowodowany zupełnie czymś innym, a mianowicie chodzi o suszarnię zbóż i właśnie być może, być może to bardzo łatwopalny pył kukurydziany. Ale o tym też za moment jeszcze powiem. Spojrzymy w tym programie na rynki, jak zachowują się giełdy. No co prawda tutaj nie wiemy, jak zachowa się jutro nasza polska giełda, ale to też będziemy próbowali tutaj sobie omówić. Zobaczymy, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, no bo tam również reakcja na być może właśnie te doniesienia była, bo co by nie mówić, Polska jest w NATO. No i tutaj, jeżeli potwierdzone by zostały te informacje właśnie o tym, że był to atak rakietowy, no to NATO musi tutaj zareagować, co by nie mówić, i ta reakcja powinna być natychmiastowa, żeby pokazać właśnie to, że jako wspólnota my się Rosji nie boimy i będziemy przeciwdziałać wszelkiemu złu. Przejdźmy do przechwytywania ekranu. Tutaj jeszcze kilka informacji, właśnie kilka takich już stricte komunikatów.
Pierwsza sprawa, rekordowa liczba rakiet, które spadły dziś na Ukrainę. W zasadzie całe terytorium Ukrainy zostało ostrzelane, włącznie z Kijowem. W Kijowie tutaj jest informacja o tym, że zostały uszkodzone trzy budynki, co najmniej jedna osoba zginęła we wtorek w wyniku ataku rakietowego. Przypomnę, że to artykuł z czternastej dwadzieścia, zaktualizowany po godzinie osiemnastej. Jeżeli chodzi natomiast o właśnie też ten atak, łącznie wystrzelonych zostało około sto rakiet. Widziałem też dane mówiące o tym, ile z tych rakiet zostało zestrzelonych przez tarcze antyrakietowe, no ale wydaje się, że przy takim gradzie, można tak powiedzieć, właśnie rakiet, no ciężko po prostu zadbać o to, żeby żadna z nich nie dotarła do ziemi. Do eksplozji doszło w obwodach lwowskim, rówieńskim, wołyńskim na zachodzie kraju, a także w obwodzie żytomierskim, odeskim, charkowskim czy winnickim. Natomiast to już wiedzieliśmy, to już komentowaliśmy też w okolicach godziny siedemnastej, kiedy kończyła się sesja na G P W, ale pojawiły się także nowe doniesienia i to stosunkowo niedawno, jeszcze zanim tutaj na Onecie zostało opublikowane, ja już otrzymałem też informację z Twittera jednej z osób. No i właśnie, tutaj akurat w tym artykule, no z jednej strony mamy w tytule napisane, że nieoficjalnie właśnie rakiety, rosyjskie rakiety spadły na Polskę, nie żyją dwie osoby, no ale koniec końców, no tutaj w pierwszym, w pierwszym zdaniu już tego jakby komunikatu, że nieoficjalnie nie mamy. Tak ta informacja się kształtuje, bazując na źródłach w amerykańskim wywiadzie. Tutaj zdjęcie z miejsca uderzenia tych rzekomych właśnie rakiet. Natomiast też właśnie tutaj chodzi o wybuch ciągnika w miejscowości Przewodów w powiecie hrubieszowskim. Jest także informacja o tym, że będzie pilne posiedzenie rządu, mimo że no, z jednej strony informacja nieoficjalna, z drugiej strony pilne posiedzenie rządu, które sugerowałoby, że no tu mówimy, że nieoficjalne, żeby może nie siać jakiejś paniki też, ale z drugiej strony no dzieje się po prostu, wydarzyło się to, co mogło się jak najbardziej wydarzyć od wybuchu wojny, no bo biorąc pod uwagę bliskość też tych działań militarnych, no ryzyko, że jakaś rakieta się potencjalnie zabłąka, było naprawdę duże, no ale przez tych wiele, wiele miesięcy od wybuchu wojny tak się nie wydarzyło. Dziś wydarzyło się to po raz pierwszy najprawdopodobniej i dodatkowo mamy dwie ofiary właśnie wybuchu. Tak więc pilne posiedzenie rządu. O tym informuje Onet. Chodzi o bezpieczeństwo. Pilne posiedzenie rządu ma się odbyć jeszcze we wtorek o godzinie dwudziestej pierwszej, więc już za czternaście minut, bo w tej chwili mamy godzinę dwudziestą czterdzieści sześć, kiedy nagrywam ten materiał. Na razie informacje o pocisku, który miał uderzyć w nasz kraj, są weryfikowane. I teraz tutaj jest też informacja właśnie o tym, że no tutaj ta rakieta, te, te rakiety mogły trafić właśnie w teren suszarni zbóż w miejscowości Przewody, ale ja otrzymałem też taki zrzut ekranu tutaj z dyskusji, to jest Twitter, gdzie po pierwsze informacje o wybuchu są sprzed godziny szesnastej, to już wtedy właśnie doszło do tego potencjalnego właśnie wybuchu. Ja to może nieco powiększę, żeby było lepiej widoczne, ale wybuch był w suszarni zbóż i nie była to żadna rakieta, pisze tutaj Przemek Kośmider. Wybuch nastąpił w momencie, jak ciągnik wjechał na wagę, co potwierdza wiele źródeł. Potwierdza to również wklejone zdjęcie. Rakieta raczej leciała z góry i ten wóz by rozwaliła, a nie przewróciła. Miałem pana za poważnego eksperta. To akurat jest odniesienie do osoby, która już jako pierwsza albo jedna z pierwszych właśnie na Twitterze informację o tych rakietach wkleiła. Na razie oficjalna wersja to wybuch pyłu kukurydzianego. Taki pył jest cholernie łatwopalny. No z tym nie sposób się nie zgodzić. No ale właśnie, jeżeli taka jest oficjalna wersja, że to wybuch pyłu kukurydzianego, no to po co zwoływać pilne posiedzenie rządu? No raczej wydaje się, że to takie akcje są zarezerwowane jednak na nieco poważniejsze sytuacje, a nie na wybuch pyłu kukurydzianego. Możemy zobaczyć tak na szybko, jak radzą sobie giełdy zagraniczne. Zobaczmy na indeksy w Stanach Zjednoczonych, kontrakty na S and P w momencie, gdy coraz więcej tych informacji do nas zaczęło dochodzić. Po godzinie dziewiętnastej zanurkowały dynamiczne cofnięcie na poziomie około sześćdziesięciu punktów, z czterech tysięcy dwudziestu do poziomu trzech tysięcy dziewięciuset sześćdziesięciu punktów. Dużą część tego spadku, już około jeden procent odrobiliśmy. Pamiętamy o tym wysokim, mocnym rozpoczęciu sesji ze względu na to, że mieliśmy dane dzisiaj o inflacji P P I, które pozytywnie rynek zaskoczyły, bo mamy spadek o trzy dziesiąte procenta większy niż oczekiwał koniec końców rynek, niż oczekiwali właśnie eksperci rynkowi, co jest informacją na pewno dobrą i ta informacja właśnie do tych dynamicznych wzrostach, wzrostów na kontraktach doprowadziła w okolicach czternastej trzydzieści z czterech tysięcy do prawie czterech tysięcy pięćdziesięciu, a więc ponad jeden procent w ciągu dosłownie sekund. Taki dynamiczny wzrost mieliśmy. No ale ten wzrost po pierwsze oddaliśmy już w całości, a po drugie spadki jeszcze sprawiły, że byliśmy dziś pod kreską na S and P pięćset. Pod kreską jest również niemiecki indeks, który przez dużą część sesji utrzymywał się na plusie, co też pozwoliło na dobre zamknięcie na giełdzie papierów wartościowych. WIG dwadzieścia przecież półtora procent zyskał, no ale widzimy, że tutaj również po godzinie dziewiętnastej w ramach kolejnych doniesień, w ramach też pewnie tej małej paniki w mediach, która jest, która jest obecna, przyszła pora na właśnie mocne cofnięcie i z czternaście czterysta spadliśmy do około, do okolic czternaście sto pięćdziesiąt, ale już jeden procent mniej więcej z tego spadku jest odrobiony. No ale nie ma co komentować tutaj, bo poniekąd to ta sytuacja, owszem, no, dotyczy całej wspólnoty, więc i Niemiec, i Stanów Zjednoczonych, ale my skupmy się na Polsce i czy rzeczywiście jest tutaj o co się bać z punktu widzenia też inwestorów, z punktu widzenia rynku, czy te informacje o potencjalnym ataku, jeżeli zostaną potwierdzone, to będzie też przyczyna do no takiej już prawdziwej paniki w Polsce. No niestety, ale jest to jak najbardziej możliwe. I teraz w kontekście WIG dwadzieścia moglibyśmy cofnąć się do czasu, do przełomu lutego i marca, kiedy no, słyszeliśmy o rozwoju pandemii koronawirusa na świecie. Celowo nie mówię jeszcze, że w Polsce, bo w Polsce pierwszego przypadku nie mieliśmy. No i mimo że było praktycznie pewne, że ten pierwszy przypadek się pojawi, jak już pojawił się pierwszy, później kolejne, na rynkach pojawiła się panika. Mimo że de facto no, no nic takiego nieoczekiwanego się nie wydarzyło, no to panika się pojawiła i mocno indeksy nurkowały. Tym razem to jest zupełnie inna sytuacja, bo nie jest to rzecz, jeżeli oczywiście zostanie ona potwierdzona, że był to atak na Polskę i to już nieważne, czy rakiety się zabłąkały, czy się nie zabłąkały, jest to atak na suwerenne państwo i to musimy pamiętać, a jakby kontekst tego ataku, czy to przypadek, czy nie, nie ma kompletnie żadnego znaczenia. I teraz, no wydaje się, że tutaj jakby podstawa do tego, żeby może nie podobna panika, ale żeby jakakolwiek panika na rynku była obecna, jest duża, no bo biorąc pod uwagę jeszcze to mocne wykupienie na rynkach po ostatnim rajdzie, przecież na wykresie jednodniowym mamy R S I powyżej osiemdziesięciu punktów zdecydowanie, wydaje się, że to może być idealny pretekst do korekty. I biorąc pod uwagę, że to właśnie na teren naszego kraju spadły te rakiety i biorąc pod uwagę dodatkowo to, że WIG dwadzieścia radzi sobie w ostatnim czasie zdecydowanie lepiej od e, sąsiadów, od, od, czy to od giełdy niemieckiej, czy od giełdy francuskiej, czy nawet od giełdy w Stanach Zjednoczonych, no to jest duża szansa na to, że to będzie idealny pretekst dla niedźwiedzi do tego, żeby do krótkoterminowych spadków tutaj doprowadzić i to być może takich bardzo dynamicznych. Oczywiście czekamy jeszcze na rozwój wydarzeń. Już teraz, spoglądając na sytuację w Stanach Zjednoczonych, no widzimy, że jesteśmy na poziomie, no znajdźmy godzinę siedemnastą, tutaj byliśmy o cztery tysiące dwadzieścia, więc jesteśmy na poziomie o na około osiem dziesiątych procent niżej, więc to już jest pierwszy czynnik, który decyduje o tym, że może być jutro no czerwono na giełdzie papierów wartościowych, ale dodatkowo ta panika, która spodziewam się, że będzie mieć miejsce, czy uzasadniony to fakt, czy nie, ciężko powiedzieć, generalnie zazwyczaj panika jest nieuzasadniona, podobnie jak euforia w wielu przypadkach, no to tutaj wydaje się, że realne jest to, że nawet okolice tysiąca siedmiuset punktów będziemy testować. Myślę tutaj o możliwym trzy do cztery procent spadku, który być może będzie wyciągany, być może będzie odrabiany, być może będzie szansą do otwierania pozycji długich po korekcie na spółkach, ale no wiemy o tym, że rano de facto wystarczy no, taki minimalny powiew pesymizmu przy tak dynamicznych wzrostach, aby o dynamicznym spadku decydować, kiedy jeszcze arkusze nie są specjalnie wypełnione zleceniami i to jest tutaj bardzo ważne. Też może być tutaj powtórka z rozrywki z dzisiejszej sesji, mianowicie inwestorzy, którzy koniec końców pootwierali sobie pozycje krótkie, a dziś jednak ten wzrost był widoczny na WIG dwadzieścia po raz kolejny, półtora procent, dwadzieścia pięć punktów na plusie. No i inwestorzy właśnie nie uzupełnią tego Brakującego depozytu ze względu na stratę na swoich kontraktach terminowych, no to z rana te kontrakty będą po każdej cenie wrzucone w rynek, co z automatu będzie właśnie stanowić o no, takim pewnego rodzaju impulsie wzrostowym. To będzie ten czynnik taki pozytywny, no bo jeżeli mówimy tutaj o pozycjach właśnie krótkich, no to będą po prostu te kontrakty odkupowane, więc to będzie taki impuls, który być może podobnie jak dziś da na starcie wzrost, na starcie kontraktu o ósmej czterdzieści pięć, ale jeżeli to zrównoważymy z tymi złymi informacjami, może się okazać, że koniec końców, no jednak ten kolor czerwony może się pojawić i w zależności od tego, co po pierwsze dziś powie jeszcze rząd po dwudziestej pierwszej, jeżeli już, czy poznamy już oficjalną przyczynę właśnie tego wybuchu i też co wydarzy się jutro, czy nagle jakieś tutaj działania nie zaczną być podejmowane, jeżeli chodzi o mobilizację wojska, jakieś, jakieś działania, jakieś rotacje w kwestiach militarnych, no bo te działania ewidentnie pokazałyby, że sytuacja nam się tutaj niestety, ale skomplikowała, no i możliwe, że po prostu rozszerzyła także o nasz kraj, no bo już od wielu miesięcy trwa wojna i wydaje się, że patrząc choćby na tę euforię na rynkach, my do wojny już przywykliśmy. I de facto, no nawet przecież dzisiaj w końcówce sesji ten ostrzał Ukrainy, o którym też mówiłem na żywo, no ciężko mi było te słowa wypowiadać, ale jednak mówiłem, nie przyczynił się do mocnego spadku na WIG dwadzieścia. W zasadzie utrzymaliśmy poziomy jeszcze sprzed tych złych informacji rynkowych. No ale jeżeli już tutaj stricte e, potwierdzona zostanie informacja, że rakiety rzeczywiście, że to były rakiety ze strony rosyjskiej i to rakiety właśnie spadły na granicy polsko-ukraińskiej, może się okazać, że ta panika się na rynku pojawi, może się okazać, że to będzie bardzo niskie otwarcie i później być może rynek będzie wyciągał, ale wcale bym się nie zdziwił, gdybyśmy właśnie jutro nawet z dwu, trzy, a może i wyższym, oczywiście w ujęciu procentowym spadkiem rozpoczęli sesję na WIG dwadzieścia, na indeksie bardzo przegrzanym też i też ta korekta, no co by nie mówić, w kontekście dalszych wzrostów była potrzebna. No niestety, miałem nadzieję, że jeżeli korekta przyjdzie, to będzie korekta to tylko i wyłącznie taka techniczna, najzwyklejsza realizacja zysków, pozbywanie, zamykanie się, zamykanie pozycji właśnie długich, no a tymczasem może się okazać, że rynek po raz kolejny spłata nam mały figiel, taki mały, na, na, na ten moment mały czarny łabędź się na rynku niestety pojawi. Jeżeli, jeszcze raz powtórzę, ta informacja, że to rosyjska rakieta, czy to rosyjskie rakiety zostanie potwierdzona i niestety, ale ten spadek będzie obecny, a jego skala może być naprawdę duża, patrząc po pierwsze na duże rozgrzanie na indeksach, a po drugie biorąc pod uwagę fakt, że to pierwszy taki przypadek i to w zasadzie on zdarzył się bardzo niespodziewanie, a to dodatkowo może napędzać panikę i może decydować o spadkach na rynkach. To tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Jutro oczywiście słyszymy się o ósmej czterdzieści pięć, będziemy całą sytuację komentować, a tymczasem bardzo dziękuję za obecność. Zachęcam do dołączenia do naszej inwestycyjnej facebookowej grupy Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. Zachęcam także do wsparcia kanału, jeżeli ktoś ma takie życzenie. Link przypięty w opisie do tego materiału, a tymczasem wyświetlam listę wspierających kanał.
z poprzedniego miesiąca, którym z tego miejsca bardzo dziękuję. Wspierający kanał z listopada będą oczywiście wyświetlani przez cały grudzień jako taka mała nagroda właśnie dla wszystkich widzów. Zachęcam do zostawiania kciuków pod tym materiałem dla zasięgów, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, najlepiej z dzwoneczkiem dla zasięgów, aby nie przegapić żadnej transmisji, czy to takiej jak ta w formie premiery, czy to tej transmisji właśnie na żywo, których też w ostatnim czasie na tym kanale jest sporo. Życzę dobrego wieczoru, proszę nie wpadać w panikę, no a jeżeli już ta decyzja ostatecznie ma zostać podjęta, jakaś właśnie inwestycyjna w związku z tym, co się dziś wydarzyło, to mam nadzieję, że ona zostanie minimum dwa razy przemyślana. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia.